Cześć! Dzisiaj nagrywam odcinek, jakiego jeszcze nie było na tym kanale, a mianowicie o paznokciach. Ponieważ mam dylemat, jaki kolor wybrać, bo miałam już taki neonowy różowy, mam już jak widać odrosty, tu mi się jeden złamał i to był taki kolor, taki o neonowy. A teraz będę chciała zrobić sobie inne, ale nie wiem jakie, więc będziecie musieli mi pomóc. E, mam czerwony, zwykły czerwony, żeby sobie zrobić czerwony, wszystkie paznokcie czerwone i na to na przykład taki pyłek syrenka, to się nakłada na sam koniec i wtedy będą takie błyszczące paznokcie. O taki. To jak wybieracie ten zestaw z czerwonym i syrenką, dajcie łapki w dół, tak wiem. A jak wybieracie kolor taki, co dzisiaj kupiłam, nowe takie dwa, niebieski, bardzo ładny, taki bardziej pod turkus też podchodzi, i różowy. Jeśli chcecie, żebym na przykład sobie zrobiła e, rękę różowe i te dwa niebieskie albo coś takiego, o i na przykład ten pyłek też, to dajcie łapki w górę i ja się Was posłucham i zrobię ten zestaw. Dziękuję! Cześć!